Witam serdecznie hodowczynie, hodowców. Chciałbym tam Wam przedstawić produkt, który już jest finalny, który będzie dostępny do Was, który przeszedł wszelkie testy jakości. Mam pozwolenie już na sprzedaż tego. Doczekaliśmy się własnych produktów ze składem wymyślonym przez nas i znaczy przeze mnie i mojego brata, który po prostu dał nam efekt no, w lotach. Uważam, że jest to dobry środek. Także chciałbym Wam przedstawić w tej chwili jedyny oryginalny i środek taki na rynku, który jest dostępny, ponieważ z takim składem, no niestety lub stety, nie znajdzie się w produktach, które są dostępne. Tu jest Regener, Force i preparat Muskle. Także zachęcam do zakupu, do kontaktu. Oczywiście muszę nadmienić, że od razu dla tych wszystkich, którzy czekali, że chciałbym Wam podziękować za zaufanie. Dziękuję, że wybraliście akurat naszą firmę i nasz produkt. Jestem Wam bardzo wdzięczny. Dziękuję, że czekaliście tyle czasu. Nikt nie odmówił, po prostu no super. Cieszy mnie to bardzo. Jestem dumny. A zaufało mi naprawdę już sporo hodowców. Czekamy teraz na opinię, oby loty się odbyły. No, mamy sytuację, jaką mamy, ale czekamy twardo, może się odbędą. Także będę na pewno, no będziemy widzieć po prostu, jak to się u hodowców sprawdziło. Liczę na to, nawet jestem pewien, że na pewno to się sprawdzi, ponieważ to, co u mnie działa, musi działać i gdzie indziej. To nie jest tak, że ja coś na Was testuję, bo to jest środek już no, u mnie w hodowli od wielu, wielu lat. Także przedstawiłem Wam te produkty, to są jedyne oryginalne. Dlaczego mówię jedyne oryginalne? Dlatego, że będą tylko u mnie takie produkty dostępne, a nigdy w żadnym sklepie nie, ponieważ ja już sobie to obiecałem, że nie będę wchodził w taki temat. Kto będzie chciał zamówić, to będzie mógł to zamówić tylko ode mnie i będziemy wysyłać. Z racji tego, że to jest taki początek mój, to tych produktów zamówiłem jakąś tam ilość, sporą część mam zamówioną i niewiele już zostaje, ale jednak coś zostaje. Także no, kto się wyrobi, <clears throat> to dostanie, a kto nie, to nie. Niestety będzie trzeba czekać za rok, żeby tego spróbować, ponieważ, jak mówię, jest ilość ograniczona. I tyle w tym temacie.
Produkty te będą kosztowały 350 zł bez zmiany, chociaż troszeczkę to drogo wyszło, ale na początek taka współpraca między nami dobrze przebiegała, także nie podnosimy tej ceny, zostajemy przy tym. I tak jak mówię, no jest ilość ograniczona, także hodowcy spieszyć się tam, kto potrzebuje, kto mi zaufał, kto chce spróbować, jak najbardziej <clears throat> doślemy. Ja już te produkty wdrożyłem, bo ponieważ nie wiemy, kiedy będą te loty, ja już te produkty wdrożyłem. No i jak co roku widać, gołąbki po prostu lepiej trenują, fajnie z lotów wracają, widać, że są przygotowane. No ale najlepiej, mówię, będą weryfikować listy oddziałowe, konkursowe, dlatego musimy poczekać na loty, jak to będzie u innych hodowców. Tak jak mówiłem na poprzednich filmach, po prostu ja tutaj nie chcę też Wam czegoś obiecać, jako że to by był jakiś taki hiper, super produkt, który doda Waszym gołębiom jakiegoś tam, nie wiem, szybkości czy tak dalej. Nie, nie, nie. To jest po prostu produkt, który on pozwoli gołębia przygotować na lot, zregenerować go szybciej, uzupełnić tą straconą energię na locie. I żeby przykładowo, ja Wam powiem tak jak u mnie to wyglądało, że gołąb może przyjechać na przykład po ciężkim locie, on będzie zajechany, suchy, ale za 2 dni bierzemy go do ręki, on jest pełny, tak, na tych produktach, także to ma taką rolę. <clears throat> Tu nie ma nic, co by dodało szybkości, bo takich produktów nie ma, tam niektórzy co tam obiecują jakieś konkursy szybsze, wyprzedzenie, no to po prostu nas oszukują. I niestety no, nie mają tak jakby jakiejś bariery w tym, co chcą przekazać i zareklamować. Ja <clears throat> nie używam takich po prostu słów, że Wam to coś pomoże, że będziecie mistrzami, ale na pewno gołąbki pomoże Wam to przygotować i lepiej zregenerować. Reszta Wasza praca, co będę mógł, to Wam pomogę. I tak jak mówiłem, jedynie co Wam mogę obiecać, to na pewno, że każdy poprawi swoje wyniki lotowe. Także to tak wygląda, <clears throat> bo gołąb będzie zregenerowany i będzie miał siłę na lot iść w pełni sił. To by było na tyle co do produktów, nie chcę już zanudzać, bo poprzednie moje filmy, kto jeszcze nie wie, to zapraszam do obejrzenia. Tam na tych filmach wszystko tłumaczę dokładnie od A do Z, co tam jest w tych produktach i tak dalej, i tak dalej. Także już nie chciałbym zanudzić i z powrotem tego mówić. Kto będzie chciał, to zapraszam do kontaktu. Numer 691 885 912 i porozmawiamy sobie o gołąbkach, na temat suplementacji i tak dalej. To są dwa preparaty, które będą dodawane na karmę Filmik instruktażowy też już nagrałem, jak ja to po prostu podaję, można poszukać na moim kanale. Dwa produkty będą, które będą produktami w tygodniu na karmę i jeden produkt jest bezpośrednio do picia do wody, jak gołąbki wracają z lotu. W tym produkcie między innymi będzie glukoza, no wiadomo, żeby uzupełnić energię, potas, witamina C, magnez, w taki sposób żeśmy to po prostu złożyli, żeby to można było zastosować jako elektrolit i nasycenie tych pierwszych rezerw takich straconych, odzyskanie energii. Kolejna sprawa już to jest w tych produktach, czyli regeneracja mięśnia, magazynowanie glikogenu i to już myślę, tak jakby Wam to powiedzieć, że to już jest wszystko, co można tak naprawdę, co jest potrzebne organizmowi do regeneracji i przygotowania na kolejny wysiłek. Wdrażamy te produkty 10 dni gdzieś około od pierwszego lotu. Ja tak jak mówię, że ja już zacząłem z racji tego, że mieliśmy taką wiadomość, że może wystartujemy w tygodniu i ja po prostu mówię, żeby już no, nie być do tyłu, to wdrożyłem to, lecz z tego co widać loty będą opóźnione, jeżeli w ogóle się odbędą, ale liczmy na to, że będą. Także no ja już mówię, że ja już to wdrożyłem. Kolejna sprawa, jeszcze miałem tutaj dużo pytań, czym ja odrobaczam gołąbki, także koledzy hodowcy, ja Wam pokażę taki środek, który uważam za dobry. Ja go jeszcze nie stosowałem, nie chcę tutaj nic okłamywać, lecz mam kolegę, który hoduje gołębie takie ozdobne i on poszedł na badania kału i wyszła u niego bardzo duża inwazja no, robali, tak? I to miał no naprawdę spory kłopot. Zrobił badania i tak wyszło. I po prostu dostał taki lek, ja go Wam pokażę, on tak wygląda. Nazywa się Helmigal. I po 2 dniach podawania tego środka zero robali w kale. Także uważam, że ten środek jest skuteczny. Tak jak mówię, ja go nie używałem, ale wziąłem, kupiłem już, proszę, tutaj mam opisane, jak się go stosuje. Drogi nie jest, 26 zł on kosztuje. 12 gram na 3 litry. To jest na stado obliczone takie 70 gołąbków. Tak jak widać, on jeszcze jest zalakowany, ponieważ ja sobie zobaczyłem działanie u kolegi i dlatego mówię, ja go jeszcze muszę kupić, tak? I dlatego ja go kupiłem i chciałbym Wam polecić po prostu ten środek, jak mówię, nie jest drogi, 26 zł, 250 gram.
I no jest moim zdaniem to, co widziałem u niego, co było, a jest po tym super. I to jest środek, który jest nowym środkiem, to znaczy nowej generacji i nie powtarzamy, nie powtarzamy. Wystarczy raz i on wybija wszystkie kolonie robaków, nicienie, kapilary i włącznie z jajami, tak? Czyli nie musimy robić takich powtórek za 2 tygodnie, tak jak przy innych lekach. Tak samo niektórzy dają lek na robaki, przykładowo na nicienie, ale mogą pozostać kapilarie, także tu już jest środek, który załatwia wszystko. Oczywiście chcę Wam powiedzieć tak, ten środek nie jest u mnie dostępny, bo to jest lek i u mnie nie może on być sprzedawany. Możecie sobie to zakupić, nie wiem, u siebie w weterynarii czy gdzieś tam. Ja po prostu Wam to chcę polecić, żebyście zobaczyli, no i tam może ktoś sobie z tego skorzysta. Środek nie jest drogi, 26 zł, także myślę no, na każdą kieszeń. Ale naprawdę to, co widziałem, jak u kolegi te gołębie były zainfekowane i potem po 2 dniach podania tego, no to naprawdę jest środek godny polecenia, dlatego chciałem Wam polecić. Możecie sobie kupić, tak jak mówię, u swojego weterynarza. U mnie nie pytać nawet, bo nie mam i ja nie handluję takimi rzeczami. U mnie są dostępne tylko, tak jak mówię, te 3 produkty, także zapraszam. Tak jak mówię, ograniczone to jest. Kto się wyrobi, to będzie miał. Tak to wygląda. Także zapraszam raz jeszcze. I jeszcze raz Wam chcę podziękować wszystkim tym, którzy mi zaufali. No jestem naprawdę troszeczkę zdziwiony, że tyle osób. Niektóre fajne nazwiska. Także no jest super, naprawdę pozdrawiam Was i dziękuję Wam za to. A myślę, że naprawdę też to był, no jakby to powiedzieć, Wasz dobry krok, bo no, produkty uważam spełnią Wasze oczekiwania. Także pozdrawiam Was, dobry lot, trzymajcie się, cześć.